Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale Farmer z Wielkopolski. Po kolejnej, nieco dłuższej przerwie na tym kanale. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie po kolejnej, że prawie że tygodniowej przerwie na kanale, tak jak już wspominałem o tym przed chwilą. Witam Was serdecznie w ogóle właśnie tutaj z ogródka mojej mamy. Jeszcze dzisiaj Wam pokażę moje nowe te uprawy, jak tam po ostatnich opadach deszczu, bo jak widzicie, na ogródku jest mokro, na jednym jak i na drugim i w ogóle na całym podwórku również. Przez ostatnie czasy, ostatnie dni pogoda zmienna. Raz jest bardzo ciepło i słonecznie prawie przez calutki dzień, a na następny dzień od rana na przykład słońce świeci, w południe zaczyna się chmurzyć, a po południu, tak jak na przykład w dzisiejszym przypadku, zaczęło padać. Teraz na tą chwilę nie pada, się rozpogodziło. No i akurat to jestem już po obrządku. No i także wspominałem na początku, że mamy już w sumie wieczór, godzina już taka, że już jestem prawie że po obrządku w hodowli królików, więc także dzisiaj na kanale Wam film zaprezentuję i pokażę nowe uprawy, które moja mama właśnie ma posadzone. Co prawda już widzieliście na karcie społeczności, ale z drugiej strony na kanale dawno też tego typu filmów nie było, więc także chciałbym dla Was przede wszystkim nagrać i pokazać, póki mam czas. No i teraz oczywiście ten czas mi pasuje, no bo zarazem już od dzisiaj powracam po raz kolejny z racji tej, że już końcówka maja się zbliża, bo jeszcze w sumie zostało 3 dni, bo jutro, piątek i w sobotę jest ostatni, więc no naprawdę ten czas szybko leci, zaraz czerwiec i pół roku w sumie to już można by powiedzieć, że zleciało. Więc zapraszam wszystkich do oglądania dzisiejszego filmu. Na samym wstępie pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górze pod filmem, komentarza, udostępnienia również innym i zapraszam serdecznie na kanały standardowo podawane w opisie, jak i również na mojego TikToka i w ogóle. A z racji tej, że specjalu jeszcze na kanale z okazji 600 subskrybentów nie było, no to teraz taka właśnie mała moja wiadomość co do tego właśnie specjalu. Więc także już przechodzę do tej wiadomości. A więc z racji tej, że na kanale nie dość już ponad 620 subskrypcji, czyli Was, drodzy widzowie, już na tym kanale jest, to z racji specjalu na kanale, który był obiecywany jako film Q&A, a z racji tej, że no niestety pytań za dużo nie było, bo jakieś pojedyncze pytania były, to tak sobie teraz może przypomnę, tak może Wam w sumie chcę powiedzieć, że zapraszam serdecznie teraz w najbliższą niedzielę To akurat będzie już 1 czerwca. No i właśnie 1 czerwca zapraszam Was i na nowego vloga z gospodarstwa rolnego wujka, a zarazem też chciałbym z tej okazji Was zaprosić na właśnie live streama, bodajże albo z telefonu, albo z gry Farming Simulator 17 bądź 19. Z racji tej, że to specjal, 600 subskrypcji na kanale, to tak sobie pomyślałem, żeby około może odpalić w godzinach może popołudniowych, może w godzinach południowych już nawet live streama, na przykład 2,5 godziny około, może 2 godziny do 2,5 godziny, tak plus minus chciałbym live'a odpalić. Z racji tej, że może pogoda będzie dopisywać, to jeżeli z telefonu by się udało rozpocząć live'a, no to myślę, że byłby to live z gospodarstwa rolnego wujka, z obchodów pól, a także łąk, bo z racji tej, że sianokosy już niebawem się rozpoczną, no to jeszcze będzie oczywiście vlog osobny, oddzielny będzie właśnie z obchodów pól i łąk w czerwcu, ale którego czerwca to na razie jeszcze nie wiem. Na pewno będę chciał albo przed sianokosami, jeżeli zdążę się z czasem wyrobić, a jeżeli się nie uda z czasem wyrobić, no to prędzej czy później będzie może po sianokosach, po pierwszym pokosie. Więc także serdecznie Was zapraszam. Dokładna godzina rozpoczęcia live'a od 2 do 2,5 godzinek. Około tak myślę, że byłaby to godzina 12, może 30, bądź może nawet i 13, w zależności też ja bym się oczywiście wyrobił i tak dalej, i tak dalej. No bo z racji, że niedziela, myślę, że to będzie może nawet godzina odpowiednia, więc także serdecznie Was już chciałbym z tejże okazji na live streama z okazji 600 subskrypcji, w ramach tego, że nie było zbytnio pytań do Q&A, które prosiłem, żeby zadawać, więc no niestety, że nie było. No to myślę, że live'ik to będzie chyba spoko opcją. No i oczywiście będzie z tego też zapis, więc serdecznie zachęcam do bycia na bieżąco. No i przechodzę już teraz do przechodu ogródka. A więc po tych opadach deszczu i te nowe uprawy, nowe warzywa, które mama posadziła, to już będzie teraz 2 tygodnie w sobotę. No to tutaj w sumie widzieliście, że są flance właśnie pietruszki w sam raz do rosołu. Tutaj mamy taką również pietruszkę i nie tylko. Tutaj już widzicie, że wschodzi bodajże marchewka. Prawie wszystkie warzywa są już posiane. No niestety na moim ogródku nowym jeszcze nie ma, tylko są te uprawy, które mam, no bo jednak tego czasu zbytnio nie miałem, żeby te skrzynie zbudować. Cały czas czekam na siewy, no już w sumie warzywka to już dawno powinny być posiane, ale no z racji tej, że no czasu i po prostu nie wyrabiam, no to tak to wygląda, więc tak się to prezentuje w pierwszym właśnie w skrzyni. Oczywiście jak były suche dni, nie było deszczu, no to były podlewane, żeby się warzywka mamy nie zmarnowały. Każdego wieczora było podlewane. No natomiast na drugim ogródku Co tu mogę powiedzieć? Sałata bądź kapusta z tego będzie, bo prędzej może sałata, bo już tutaj widzę, że kolejne liście zaczynają te takie mniejsze wypuszczać. Sadzonki to oczywiście były. Flance również tutaj były w sadzonkach. Więc również no co to do tego wszystkiego, no to tak się akurat składa, że tak to wygląda. Ogórki już wam mogę pokazać z bliska, od drugiej strony, w sumie od tej strony też już pojedyncze liście widać. Nie patrzę na to, bo to są chwasty. Tutaj mamy ogórki. Tutaj także jest ogórek. Właśnie liście już wypuszczają, no i z tamtej strony też. Więc jeżeli dobrze pójdzie, no to może teraz po tych opadach, jak będzie dużo słońca, bo zapowiadają już teraz bardzo ciepło na czerwiec. Więc no w końcu te długie, oczekiwane dni, tygodnie, <laughs> miesiące na bardzo ciepłe dni, które już myślę, że sianokosy i pogoda na sianokosy będzie również sprzyjać, więc no niestety tak to na tą chwilę wygląda. No jak w jednej skrzyni, jak widzicie, no jest inaczej, z drugiej strony również jest inaczej, więc no tak jak widzicie, ładnie się tutaj pięknie wszystko już zaczyna rosnąć. Dobrze pójdzie, no to warunki będą dopisywać, będzie podlewanie, będzie dbanie o to wszystkiego, więc no tutaj również roboty brakować przy tym nie będzie. A teraz przejdziemy do moich nowych upraw. Co prawda już osobny film był z tego, co jak moje uprawy się prezentują. No niestety widzę, że z arbuzami to jest lipa, w ogóle jeszcze zbytnio nie widzę, w której to doniczce, bo tu są pomieszane. Najlepiej co mi wychodzi z dwóch doniczek na dzień dzisiejszy to jest właśnie ta tutaj dynia. Możliwe, że coś z tego wyjdzie, bo były suche dni, już w ogóle nie padało, a tu już widać liście poza pestki już zaczynają ładnie ziemi wypuszczać. No natomiast pozostałe widzę, że jakieś takie tam pojedyncze listki są, a nie wiem, czy są to może chwasty, czy też nie. Zobaczymy, co będzie dalej. Jeżeli arbuzy mi nic dobrego z tego nie wyjdzie, to będę chciał kupić sadzonki, no i prędzej przekopać je do ogródka, więc no tak to się prezentuje. Zobaczymy, co będzie w kolejnych dniach. Zobaczymy, co przyniesie w ogóle cały czerwiec, jak na takie warunki, które będą. I oczywiście będzie to dbane, pilnowane, żeby nic się nie zmarnowało spośród tych dyń, które widzę, że tutaj ładnie wypuściło. W tym wiadrze od kapusty, co miałem też dynię, no to tam też jeszcze nic nie wyrosło, dopiero ziemia zaczyna pękać. Tutaj myślę, że też coś chyba wyjdzie, bo jakieś tam pojedyncze listki widzę, że pomału te zaczynają przebijać, więc tak to mniej więcej z tym wszystkim wygląda. A z racji tej, że to zaraz się czerwiec będzie zbliżał, powracam do Was z nowymi filmami, vlogami i shortsami, jak i również postami.
na karcie społeczności. To teraz tak sobie myślę, żeby dla Was nagrywać na zapas jak najwięcej tych nowych filmów i po prostu montować i publikować każdego nowego dnia na godzinę 18 bądź też 20. Ten film, który dzisiaj dla Was nagrywam w środę wieczorem, to go oglądacie dzisiaj również, myślę, że o godzinie 21 około na kanale powinien być już dostępny. Więc myślę, że no spokojnie powinienem się z montażem i z publikacją też wyrobić. Więc to myślę, że w tym filmie to będzie na tyle. Naprawdę jestem zadowolony chociaż z tego, co tu widzę, ale no niestety arbuzy widać, że masakra. Zobaczymy, co będzie dalej. Oczywiście teraz dużo słońca by się zresztą przydało, żeby to dobrze naświetliło ziemię. Może będzie bardziej ziemia pękać, to może coś z tego może jeszcze bardziej wyjdzie. Jeżeli nie wyjdzie, no to lipa się mówi, te arbuzy pójdą do wyrzucenia. A po prostu kupię już sadzonki i będę sadzonkami się bawił, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także co, dzięki serdecznie Wam za oglądanie z tego miejsca ten film. Oglądajcie do samego końca, komentujcie, udostępniajcie innym, zostawiajcie jak najwięcej łapek w górę dla motywacji, dla największego zasięgu. Zapraszam również na kanały standardowo podawane w opisie, jak i na mojego TikToka. Myślę, że w tym tygodniu TikTok powinien się pojawić. No i o sprawie o live'a, co Wam wspominałem z racji na 600 subskrypcji jako specjal, to jeszcze będę Wam wspominał w kolejnych nowych filmach, więc do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, na razie, cześć!